Okolice dworca w Owińskach przeszły w ostatnich miesiącach prawdziwą metamorfozę. Jest gdzie zostawić samochód lub rower, a nowe chodniki i ulice dojazdowe sprawiają, że codzienne podróżowanie stało się dużo łatwiejsze. To wszystko dzięki projektowi unijnemu Węzeł przesiadkowy Owińska w ramach Wielkopolskiego Regionalnego Programu Operacyjnego na lata 2014-2020. Nowoczesny węzeł przesiadkowy powstał dzięki inwestycji, na którą gmina Czerwonak otrzymała w dużej części unijne dofinansowanie. Całkowity koszt realizacji przedsięwzięcia to ponad 17 milionów złotych.
Węzeł przesiadkowy w Owińskach to przede wszystkim inwestycja w infrastrukturę komunikacyjną. Został zmodernizowany ciąg pieszo-rowerowy oraz sama ulica Lipowa w Bolechówku i w Potaszach, która docelowo poprzez ulicę Dworcową prowadzi do dworca w Owińskach, gdzie powstała także mała architektura oraz zagospodarowany został teren wokół dworca kolejowego w Owińskach. Ponadto powstało także przejście przez tory, bezpieczne przejście przez tory na kąpielisko Aqua Tropicana w Owińskach.
Lepszej orientacji w rozkładzie jazdy czy zmianach w jego organizacji służą elektroniczne tablice informacyjne, z których mieszkańcy wyczytują wszelkie potrzebne informacje. Nowoczesny system monitoringu pozwala zadbać o bezpieczeństwo mieszkańców i podróżujących. Zmodernizowany został parking buforowy dla samochodów osobowych, motocykli, a tuż przy wejściu głównym do budynku i przejściu na perony postawiono wiatę na rowery. Powstały nowe chodniki oraz oświetlenie umożliwiające bezpieczne dotarcie do dworca. Węzeł przesiadkowy Owińska zachęca mieszkańców do korzystania z transportu publicznego. Jednym z powodów realizacji projektu jest troska o środowisko. Dlatego, aby podkreślić ekologiczny wymiar inwestycji, zorganizowano Parking Day w ramach Europejskiego Tygodnia Zrównoważonego Transportu. Transport publiczny pomaga w łatwy sposób dotrzeć do węzła przesiadkowego. Zakupiono niskoemisyjny autobus, który jest częścią tego unijnego projektu. Ponadto można w łatwy sposób dojechać do dworca z wielu pobliskich miejscowości, jak również z tych bardziej odległych jak Potasze. Największą inwestycją w ramach projektu Węzeł przesiadkowy Owińska było wyremontowanie ulicy Lipowej, która łączy mieszkańców Bolechówka i Potasz z dworcem kolejowym. Dzięki tej inwestycji powstała nowa jezdnia, ciąg pieszo-rowerowy i kanalizacja deszczowa.
Pomyślano również o energooszczędnym oświetleniu LEDowym, zamontowanym na nowych słupach oświetleniowych. Teraz mieszkańcy mogą w łatwiejszy i wygodniejszy sposób korzystać z węzła przesiadkowego w Owińskach. Projekt Węzeł Przesiadkowy Owińska współfinansowany ze środków Unii Europejskiej w ramach Wielkopolskiego Regionalnego Programu Operacyjnego na lata 2014-2020.